Siema, tu Wyczesany Ali, czyli subiektywny przegląd sprzętu barberskiego, który możesz kupić od MyFrienda, ale ten sprzęt nie przyszedł od MyFrienda, tylko przyszedł od polskiego dystrybutora firmy WMARK. Tak, nie przesłyszeliście się, polskiego dystrybutora firmy WMARK. Sprzęt do dzisiejszego testu dostarczył sklep four barber kropka p l, który jest polskim dystrybutorem WMARKa. Z tego sklepu kupisz WMARKa z fakturą, gwarancją, no i w cenie właściwie takiej samej jak na AliExpressie, więc wydaje mi się, że dobry deal. No i od razu w kwestii wyjaśnienia, ten sprzęt, który ja dzisiaj recenzuję, otrzymałem z tego sklepu za darmo. Jednak warunkiem tego, że ta recenzja w ogóle się pokaże w internecie, było to, że dystrybutor nie będzie miał żadnego wpływu na tą recenzję, a więc zupełnie szczerze i tak samo jak we wszystkich poprzednich odcinkach, oceniamy dla Was dzisiaj białego kita WMARK SPECTER. No i spoiler alert, bo y, oczywiście widzicie tutaj białą suszarkę do kompletu od WMARKa. Nią zajmiemy się w kolejnym odcinku. WMARK SPECTER to jest bardzo mocno wyczekiwany przeze mnie y, zestaw. Dlaczego? Dlatego, że tu poszło naprawdę jakościowo. Po pierwsze, no doskonale wiecie, że mam lekki fetysz na punkcie białych maszynek i białego sprzętu. Naprawdę elegancko to wygląda. WMARK tutaj stanął na wysokości zadania, bo za sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych masz dwa sprzęty i bardzo wypasiony zestaw. Zobaczmy, co oni tutaj dali nam w zestawie. Opakowanie jest naprawdę bardzo fajne. W zestawie otrzymujemy oczywiście gwóźdź programu, czyli maszynkę i trymer. Dostajemy również nasadki dystansowe. To są całkiem niezłe nasadki dystansowe. Ja bym powiedział, że one, jeżeli chodzi o jakość, są gdzieś w środku stawki. Od razu na wstępie powiem Wam, co mi się w nich podoba i co mi się w nich nie podoba. To nie byłyby na pewno nasadki dystansowe, które ja bym wybrał sobie do codziennej pracy. One są z bardzo lekkiego plastiku, są dobrze wykonane, ale ja mam swoje preferencje i bardziej jednak mimo wszystko ten klasyczny kształt nasadek dystansowych mi bardziej leży, choć muszę zaznaczyć, że to nie są złe nasadki dystansowe i dla mnie najważniejsze są oczywiście trójka i półtorówka. I półtorej milimetra tu akurat ma bardzo szerokie zęby, jest bardziej w charakterystyce Walla. Trójka z kolei ma bardzo długie zęby i jest w takiej bardziej trochę nowoczesnej charakterystyce. Mi to troszeczkę nie leży, wymaga to odrobinkę przyzwyczajenia się. Ja wolę troszeczkę krótsze te zęby, ale mimo wszystko, jak zobaczycie potem na przebitkach, naprawdę spoko to cieniuje i daje się tym pracować. Co jeszcze w zestawie, słuchajcie. No oczywiście kabel na U S B C. Oba przedmioty są ładowane na U S B C i super. Mamy tutaj też nasadeczki dystansowe do trymera, jeżeli ktoś ich używa. Mamy tutaj jeden, dwa i trzy milimetry.
Dostajemy również grzebień do pracy maszynką nad grzebieniem. Całkiem niezły grzebień, dobrze to pracuje, troszeczkę mniejszy od grzebieni Andisa. Dostajemy tutaj szczoteczkę do fejda brandowaną WMarkiem z miękkim włosiem, pędzelek do czyszczenia, który jest za mały, żeby cokolwiek tym czyścić. E, oczywiście odrobinę olejku. Coś, co powoduje, że ten zestaw jest naprawdę wart swojej ceny, bo dostajemy tutaj zapasowe ostrze zarówno do maszynki, jak i do trymera. I oczywiście jeszcze gripery brandowane WMarkiem. Więc tak jak widzicie, zestaw przepięknie opakowany. No i tak naprawdę właściwie dokupujemy sobie do tego shaver i suszarkę i można, i można pracować. Ja bardzo czekałem na ten zestaw, mianowicie dlatego, że chciałem go też porównać do V G R-a, bo jak pewnie zauważycie sobie, jest to bardzo podobne do V G R-a, ale są różnice. Niby na pierwszy rzut oka jest to, jest to ta sama maszynka, ale tu mamy odrobinkę, odrobinkę inną konstrukcję i troszeczkę jednak mimo wszystko to się różni. Zacznijmy od obudowy. Jeżeli chodzi o obudowę, to ona jest wykonana z aluminium, jest metalowa i jest lakierowana. Ten lakier jest takim lakierem trochę jak w samochodzie. Bardzo fajnie to wygląda. W końcu nie jest to magnes na odciski palców. Ta maszynka się właściwie nie palcuje i to mi się, to mi się bardzo podoba. Maszynka przychodzi z takim zabezpieczeniem. Tutaj musicie sobie z maszynki z trymera taką małą gumeczkę wyjąć, żeby można było ją włączyć. No i maszynka ma dwa biegi. Pierwszy i drugi. No i od razu wytłumaczę Wam, do czego te biegi służą. Na drugim biegu oczywiście pracujemy na nasadkach, pracujemy z bulkiem. Jeżeli potrzebujemy trochę więcej mocy, no to oczywiście ten drugi bieg sobie włączamy. Ale jeżeli chcesz, żeby przy cieniowaniu, czy na nasadkach, czy gołym ostrzem maszynka wybaczała, była troszeczkę bardziej wybaczająca, żeby ten włos jednak troszeczkę się wysuwał, to ten pierwszy bieg świetnie się tutaj sprawdza. Poza tym, że obudowa fajnie jakościowa, naprawdę jest to świetnie wykonane, nic tu nie skrzypi, dobrze leży w ręku. Maszynka nie jest ani za ciężka, ani za, ani za lekka. Wydaje mi się, że ta waga z, do V G R-a jest bardzo podobna. To wydaje mi się jednak, że to jest troszeczkę lepiej wykonane. Ta jakość tego malowania, jakość tej obudowy, wydaje mi się, że tutaj do ręki jest dużo lepsza. Mamy tutaj bardzo wysokiej jakości ostrze typu faper, czyli płaskie z ryflami, zestawione z ceramiką. Świetnie to działa, znany układ, właściwie większość maszynek w tym momencie przychodzi w tym układzie. Oczywiście ostrze ruchome na długim widelcu, na długiej sprężynce, co spowoduje, że z czasem maszynka nie będzie nam hałasować po prostu, więc tutaj nie ma żadnych części, które trą o siebie albo które gdzieś tam ograniczają sobie tą przestrzeń, więc maszynka z czasem nie będzie nam dodawać dźwięku. Chodzi to stosunkowo cicho, adekwatnie do tego, jak powinno chodzić. Moc tej maszynki no to absolutnie przepotężna, bez względu na to, ile włosów jest do ścięcia, to ta maszynka po prostu te włosy ścina i tu nie ma absolutnie, absolutnie żadnego, żadnego zająknięcia. Tu rozmawiamy o najwyższej jakości cięcia.
To jest bardzo sprawdzony układ ostrza, on już występuje w wielu maszynkach i, i tym naprawdę da się pięknie ciąć. Maszynka przychodzi idealnie ustawiona z fabryki, ona jest idealnie leciuśko cofnięta, co powoduje, że naprawdę bardzo fajnie, bardzo przyjemnie się cieniuje i ten klik tutaj naprawdę mm, robi robotę. Mamy precyzyjny klik, mamy fajnie chodzącą wajchę, świetnie jest to zestawione, mi się naprawdę bardzo dobrze tym pracuje. Ja próbowałem oczywiście pracować tymi nasadkami, które są dołączone tutaj. No i jest to moja prywatna preferencja, że ja może nie do końca się dobrze czuję z tym, z tym kształtem tych nasadek. Na pewno wymaga to odrobinkę przyzwyczajenia się, natomiast bardzo dobrze to działa z każdą inną nasadką i słuchajcie, jakby oczywiście każdą inną nasadkę można tutaj e, założyć. E, mamy tutaj również diody, e, które kontrolują ilość naładowania, stan naładowania baterii i ta dioda sobie schodzi. E, ja wczoraj tą maszynką zrobiłem ośmiu klientów i zeszło mi to do czterdziestu procent, więc wydaje mi się, że dość, dość długo ta bateria będzie tutaj trzymać. No i tyle, jeżeli chodzi o maszynkę. To jest naprawdę przepotężna moc. Fajnie, że mamy te dwa biegi. Działa to naprawdę super. Ja jestem z tego bardzo, bardzo zadowolony. Mamy tutaj również trymer i słuchajcie, no ten trymer jest dla mnie dużym zaskoczeniem. Dlaczego? Dlatego, że tutaj to ostrze jest zupełnie innym ostrzem w mojej opinii niż te ostrza, które są zastosowane w maszynce z V G R-a. Te ostrza z V G R-a są takie trochę bardziej agresywne, trochę, trochę mocniejsze, a tutaj WMARK postawił na ostrze, które jest minimalnie bardziej miękkie. I to, to czuć, że jak się dotyka nawet palcem, to czuć, że to ostrze jest okrągłe. I teraz tak, z jednej strony prędkość tego trymera, mamy znowu dwa biegi, mniej i więcej obrotów. Na tym wyższym biegu oczywiście mamy całkowitą bezwzględność cięcia, na tym mniejszym biegu mamy cieniowanko i troszeczkę więcej wybaczania. Co tu należałoby zauważyć? Dla mnie takim, no takim benchmarkiem trymera jest to, żeby trymer nie zacinał mi klienta w momencie, w którym chcę zrobić kontury na twarzy. I ten, ten, trymer, ten trymer dowozi. Ten trymer po prostu dowozi. On nie zacina na twarzy i również nie wchodzi nam w pory skóry tutaj. Ja byłem naprawdę bardzo zaskoczony, bo wiem, że V G R ma z tym problem. Tutaj mamy adekwatny, adekwatny trymer z V G R-a i zobaczcie, że te ostrza wyglądają inaczej, więc WMARK tutaj postawił na swoje ostrze. Tutaj jest włączone ostrze WMARKowe, które znamy z innych konstrukcji WMARKa, ale ono zestawione z dużo mocniejszym silnikiem tutaj Świetnie się sprawdza. Ja bym nawet zaryzykował stwierdzenie, że no nie wiem nawet, czy tym mi się nie pracowało trochę lepiej niż Saberem, bo i można było wyciąć tym wzorek, i można było z krawędzi wyciąć ten wzorek, i świetnie to cieniowało. Bardzo uniwersalne ostrze i to trzeba naprawdę zauważyć, że to ostrze bardzo mocno się różni od tego, co jest tutaj w V G R-ze. To są dwa zupełnie różne ostrza, zresztą nawet widać, że pomimo tego, że konstrukcja tych ostrzy jest podobna, to widać, że tu są troszeczkę płytsze ząbki i czuć zdecydowanie, jak dotyka się po prostu, dotyka się po prostu palcem, to czuć, że ostrze w V G R-ze jest kwadratowe, ma taką bardziej kwadratową, bardziej ostrą charakterystykę, a w WMarku tutaj ono jest takie troszeczkę bardziej obłe, milsze w dotyku i wydaje mi się, że to właśnie gdzieś tutaj to takie mikro wykończenie tego ostrza spowodowało, że to ostrze nie zacina. Nie zacina zarówno gdzieś tutaj na szyi, nawet mocniejsze przyciśnięcie nie powodowało mi powstania jakiejś czerwonej kreski i z tego jestem bardzo, bardzo, bardzo zadowolony. I to było dosyć duże zaskoczenie. Muszę Wam powiedzieć, że naprawdę, naprawdę dobry zestaw. Pogadajmy o tym, jak to przychodzi prosto z pudełka, czyli o zerowaniu maszynki. Czy można to wyzerować? Ja wiem, że można to wyzerować, ale odradzam. Dlaczego? Przynajmniej na początku. Nie, nie, nie baw się tym w ogóle. To przychodzi tak świetnie, tak świetnie ustawione, że wydaje mi się, że w ogóle nie ma, nie ma potrzeby zerowania tego ostrza, no chyba że bardzo chcesz. Ja byłem bardzo zadowolony z tego, jak to ostrze z fabryki jest ustawione, bo jeżeli ogarniasz fajnie w swing, jeżeli, jeżeli nie robisz sobie twardej linii, nie zaczynasz sobie tego fade'a bardzo twardo, tylko sobie tego fade'a rozpracujesz e, trymerem, to gdy lekko rozpracowałem go sobie trymerem, to w zamkniętą maszynkę wchodziło to idealnie, więc brawa dla WMarka, że zrobili to tak, że jakby ta długość cięcia na trymerze bardzo fajnie wchodzi w długość cięcia na zamkniętym ostrzu na, na maszynce i z tego też byłem fajnie zadowolony, bo naprawdę te fejdy wychodziły naprawdę bardzo szybko. Jak trzeba było sobie zejść gdzieś tam do zera od trymera, naprawdę to wychodziło szybko. Jeżeli chodzi o trymer, moim zdaniem tu w ogóle nie ma konieczności jakiegokolwiek zerowania. Ten trymer przychodzi tak idealnie ustawiony, że ja bym w ogóle tutaj w tym układzie nic nie kombinował, tylko po prostu cieszył się tym, jak fabryka to idealnie ustawiła. Pogadajmy o cenie. sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych w sklepie for barber kropka p l, podobna cena na AliExpressie, więc wydaje mi się, że naprawdę fajny, fajny deal. Ja ogromnie cieszę się z tego, że rzeczywiście te nasze recenzje mają wpływ, bo w Polsce pojawiły się już maszynki V G R-a w takiej bardziej oficjalnej dystrybucji z serwisem. E, Można w jednym z dużych sklepów sobie to kupić z fakturą i z gwarancją. Pojawił się również for barber kropka p l, który jest oficjalnym dystrybutorem WMarka W Polsce i można dużo tych różnych modeli WMarka kupić i e, chłopaki z four barber kropka p l przygotowali dla Was kod, więc wszyscy, którzy oglądają Wyczesany Ali, z kodem wyczesany dziesięć mają dziesięć procent zniżki na wszystko, co jest w sklepie four barber kropka p l, więc y, korzystajcie, póki możecie. E, Wszystko można sobie tam zakupić w cenach, no sprawdzałem dzisiaj, prawie takich samych, czasami takich samych, czasami prawie takich samych jak na AliExpressie, a z tą zniżką wychodzi często taniej niż na AliExpressie. Biorąc pod uwagę, że macie e, jeszcze fakturę, a chłopaki biorą na siebie serwis, no to wydaje mi się, że jest to zajebisty deal. Strasznie mnie to cieszy. Ja bardzo kibicuję, wierzę gorąco w sprzęt WMarka. Jest to naprawdę bardzo fajna, jakościowa firma. No i zresztą jak ktoś się troszeczkę w ogóle pointeresuje firmami, e, które są w Chinach, to będziecie wiedzieć, że producentem tego jest Kiki New Gain. Oni robią to dobrze, naprawdę robią to dobrze, więc ja się bardzo cieszę, że w końcu mamy oficjalnego dystrybutora WMarka w Polsce. Tak trzymać, będę obserwował, będę kibicował.